Siema, to ja Antek, wi- siema, to ja Antek, witam was w kolejnym odcinku. Dziś będziemy otwierali rzeczy, które odblokowałem na poziomie cioci, na koncie cioci, o może tak powiem. I tak to postawię. O. I właśnie mamy sobie tutaj no parę levelów. No, oczywiście zobaczcie, ile mam misji. No kliknij się. Misji mam... O kurde. To może jednak będę... O tak. Misji mam... Tak, sami widzicie. Bardzo dużo. Tu jeszcze z karnetem, ale bardzo dużo mam misji. Więc oczywiście będę dla was nagrywać, jak będę odblokowywać te poziomy, tylko muszę być u cioci. Dobra, nieważne. Odbierzmy sobie najpierw golda. No dobra, lecimy. Zacznijmy od małej skrzynki. No poczekajcie. <gasps> Gale! Proszę państwa, kto by się spodziewał, że Gale'a dropniemy? No nikt. Dobra, Big Boxik. Świeci się! Nie, słuchajcie. Dobra, Niko. Nie no, słuchajcie, to jest, ten odcinek jest porąbany. Po prostu, nie? Jak jeszcze tu coś wpadnie. No nie świeci się. No to już było za piękne, jakby tutaj coś wpadło, nie? Ale jeszcze mamy... Oj, bo zasłaniam to za bardzo ręką. Jeszcze mamy megaboxa. Szóstka! Nie no, tego jest już za wiele. Trzy nowe postacie na jednym filmie. No to lecimy. Świeci się jedynka. Świeci się, oczywiście się świeci jedyneczka kochana. No i zobaczcie. Ja nie patrzę, co wlatuje. Wy sobie patrzcie. O Jezu, Star Power, gadżet do Rosy. Ajajaj, a byłem pewny, że to będzie po prostu nowa postać. Ojej.
Ale
Weedham and Reek, darling.
nowość. Gadżet. Rosa. A nie. W sumie wy znacie ten gadżet pewnie doskonale. Zobaczmy sobie na nowych zadymiarzy naszych. No, proszę Państwa. Tego to się nikt nie spodziewał. Z małej skrzynki Gale. I na dodatek z Big Boxa Rico. No to jest niemożliwe. No i tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się. Nara!